Artur Mazur, klatka po klatce. W sobotę gala XTB KSW 113, a z nami człowiek, który wskoczył z hukiem do tej karty w ostatniej chwili. Nie dla siebie, ale dla swoich zwierząt. To Marcin Różalski. Witaj, Marcin, i powiem ci tak, cieszę się, że są jeszcze wśród nas ludzie tak pozytywnie, powiem to, stuknięci jak ty, bo to jest fajne po prostu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam Ciebie po długiej przerwie. Widzisz, Artur, problem to polega na tym, że to nie ja jestem stuknięty, tylko cały ten pomysł jest stuknięty i wszyscy, którzy działają przy tym projekcie, są stuknięci, no bo nie ukrywajmy, no wszystko zasługa jest tak. Telewizji Canal Plus, która jednak proponuje taki projekt, w którym ma wziąć udział Różalski, który, nie ukrywajmy, no jest takim tematem niechętnie telewizyjnie pokazywanym. Oczywiście Maciek i Martin i Wojsław musieli się też dogadać, żeby to wszystko zaplanować, zapropsować. Cała drużyna KSW, no i albo i Artur Ostaszewski, który latał przy tym, który jest, no k***a, zawsze to wiesz, wspominam, że gdybym Artura miał w wieku, jak miałem tam 25-6 lat, to się zaczynało, to wszystko na pewno inaczej by się trochę potoczyło. Lepiej uważam.
No, całość ta gaża, która zostałaby przeznaczona na twój pojedynek, zostanie przeznaczona na zbiórkę. Zbiórka, która trwa. Zbiórkę, która trwa. Zachęcamy do udziału w tej zbiórce. Co ty poczułeś, jak Artur wystawił rękę i zadał to pytanie, czy w to wchodzisz? Bo powiem ci, że no, wyraz twarzy miałeś niepowtarzalny.
Słuchaj, to jest, kurczę, to jest ciężko opowiedzieć jeden, że to było takie jedno w jedno, jedno uczucie. To ciężko, to jest tak jak masz jakiś wypadek czy coś i mówi się, że świat mija przed oczami, myga, tak? To było coś podobnego, wiesz, to była taka kumulacja wszystkich takich tych impulsów, bo tak, no na pewno walka, nie? No robię to całe życie, co mogę innego robić? No lubię to robić, robię. W treningu jestem, bo cały czas trenuję i uważam, że jestem treningowo, w formie takiej, że nie jednego małolata zawstydzam, tak? Powrót do korzeni, jest znowuż tak, jest zlecenie, trzeba jechać, tak? Tak jak to wyglądało kiedyś, bo tak to wyglądało. Druga sprawa, wiesz, z tyłu głowy ta zbiórka i <clears throat> świadomość tego, <clears throat> przepraszam, świadomość tego, że to jest do osiągnięcia zamknięcie tego. No jest. Raz, że no, telewizja Canal Plus położy mi za to jakieś pieniążki, plus wiesz, później licytacje gadżetów z gali, a może się znajdzie jakiś miliarder, który to obejrzy, a lubi konie i położy też i coś pomoże, wiesz, no człowiek żyje nadzieją, tak? Nadzieją umiera ostatnia, niby nadzieja matką głupich, ale każda matka kocha swoje dzieci.
Także wiesz, to druga sprawa, no przeciwnik zaproponowany, mega, mega, mega doświadczony zawodnik, też ponad 40 lat na karku, Artur. No to jest, wiesz, chodzi. Oczywiście był takie śmignięcie, takiej myśli, ale jednak łamię swoje zdanie. No bo jednak oficjalnie skończyłem po walce z Mariuszem, ale zawsze sobie zostawiałem ten margines taki, wiesz, błędu, że jak dostanę fajną propozycję sportową, nie pieniężną, bo wiesz, bo pieniędzmi to mnie kible kuszą. Artur, ja nie potrafiłbym i nawet nie chciałbym odmówić, bo wszystko się, to jest tak, to jest po prostu coś napisane specjalnie dla mnie. Jest aktor, który dostaje rolę i on wie, że to jest rola dla niego. Ja wiem, że to jest specjalnie, specjalnie dla mnie. I teraz widzisz, to jest to, co zawsze mówię, życie. Życie jest życie cię na ziemię, ale cię wywinduje, kiedy będziesz chciał. Nie ma człowieka jak fajne, spokojnie życie dostatnie. Ja miałem coś takiego i zbiórka to wszystko, no może nie zniszczyła, ale zaburzyła. I w tym momencie wszystko wraca na swoje tory. Zasłużyłem, nie wiem, nie poddałem się, tak było mi pisane, nie wiem, jest jak jest, jestem z tego bardzo zadowolony.
Pojawiają się takie opinie, że ciekaw jestem, jak na to odpowiesz, że trochę zostałeś postawiony pod ścianą, tą wyciągniętą ręką i powiedzeniem wchodzisz, bo jak ja cię znam, to nie byłoby w twoim stylu powiedzenie, nie no, Artur, no nie, sorry, nie.
Ale to jest chyba najlepsze w tym momencie. Dostałem wszystko, co chcę. <laughs> Dostałem mega zawodnika, z którym naprawdę uważam, że skradniemy show. Oczywiście to jest, <laughs> każdy chce toczyć wspaniałe walki, każdy chce wygrywać jak McGregor, Khabib czy Mamed. Każdy, tak? No ale jeden musi z nas przegrać. Ferdek wychodził, bronił ze mną pas, no i padł w 16 sekund. Tfu. A może drugą stroną tej historii jest to, że tutaj uda mi się wszystko dograć, zbiórka i tak fajnie poruszyła się, bo przez ostatnie 24 godziny mnóstwo pieniędzy na zbiórkę wpłynęło, a może dostanę ciężki nie wiem, nie myślę o tym, Artur, naprawdę walka jest dla mnie wisienką i podchodzę do tego z tak wielką radością i przyjemnością, że sam jestem może nie tyle zszokowany, co trochę mnie tak to dziwi, bo jednak jest walka. Ja o tym nie myślę w ogóle. Wejdę fajnie, będziemy się odliczam te godziny, a powiem ci szczerze, że oczywiście to jest sytuacja stresowa i tak dalej, ona zawsze, zawsze nam towarzyszy, tylko że ja każdemu tłumaczę, bo my zostaliśmy wytresowani w życiu i narzucono nam coś takiego jak strach, że my się boimy. Boisz się, przynajmniej to jest moja filozofia i moje zdanie, boisz się wtedy, jak nie masz sytuacji bez wyjścia, nie masz na coś wpływu. Ale zawsze, gdy masz na coś wpływ, to jest stres. Jeżeli robisz cokolwiek, Artur, to jest, patrz, bo ludzie czepiają się stricte jednego punktu, tak jak na przykład zawodnik przegra, a chuj, nie nadaje się, a chuj, powinien kończyć, a chuj, tak dalej. Jemu zawsze wyszło, w robocie zawsze dostaje awans, podwyżkę i tak dalej. Czy twój wywiad jest każdy fajny, czy nigdy się nie przejęzyczysz, czy ci kurwa nie kichniesz ci gil z nosa nie poleci. Każdy ponosi takie porażki, tylko że widzisz, jeżeli robisz coś z pasją i z miłością, to ty nie ponosisz porażek, ty bierzesz lekcje. A ja tu nawet po tą lekcję nie wchodzę. Nie, ja wchodzę walczyć dla moich zwierząt, które paradoksalnie my ludzie zniszczyliśmy i ja im chcę dać, no, radość. Wiesz, co chodzi? Co jest w tym złego? Mało tego, ja przez moje krzywe, wredne paluchy, które naprawdę te łapy kilku na urazówkę w życiu wysłały, nie dostanę nawet złotówki, ta złotówka mi się tu nie ślizgnie. Ja robię walkę charytatywną sam dla siebie.
Teraz to się przeniosłem na Narodowy. O, aż ja się wzruszyłem, bo widzę łzy w twoich oczach. Jak się popłakałeś wtedy po walce, kiedy cię zapytałem, co byś teraz najchętniej zrobił? Czy pojechał, poświętował? Powiedziałeś mi, teraz to najchętniej bym się spakował, pojechał do Marty, do zwierząt.
Tak. To jest, wiesz, ale to są takie sytuacje, które no, ciężko jest czasami to wszystko ogarnąć, bo... <laughs> Poczekaj, adrenalina, oczy się spociły. <clears throat> Zmienimy temat, od razu się humor poprawi.
Nie, no to ja zmienię. Wiesz, co było pozytywne w tym, jak Artur wyciągnął tę rękę?
No.
Twoje pytanie. A rywal jest? <laughs> Wiesz, o co chodzi?
No właśnie.
To jest takie pytanie starej gwardii.
No właśnie.
Nie za ile, nie jak, tylko wie, a rywal jest?
Ale to jest to, o czym ja każdemu tłumaczę. Ja nie walczę dla pieniędzy, ja walczę za pieniądze i teraz ja też walczę za pieniądze, które nawet nie dostanę. <laughs> Nawet nie dostanę. Ale co jest najlepsze a propos pieniędzy? Komentarze. No wiesz, no chcąc, nie chcąc, ja każdemu tłumaczę, jeżeli nie dajesz sobie rady z tym tak zwanym hejtem internetowym, nie czytaj komentarzy. Po prostu. Wiesz, no u mnie na stronie, jak gdzieś coś mi śmignie, no to przeczytam. No i czytam komentarz. O, wraca, bo się hajs skończył. No tak, k***a, wracam, bo hajs. No przecież to nie jest, że chodzi o hajs w tej walce. O hajs. Ale on się nie skończył, jego nawet nie ma. To nie to, że się skończył. Jego nie ma, k***a, hajsu. To są dopiero cymbały, nie? No to są k***a cymbały. I następny schemat, słuchaj, jak na przykład, wiesz, no Artur, no byłem u Wojewódzkiego, oddałem te pieniądze fundacjom, te fundacje nawet nas nie udostępniły. Później po ataku Marty na nich udostępniły nas, ale to udostępniły nas raz, a zbiórka trwa trzeci miesiąc, tak? Różal pojedź tam, Różal pojedź tam, Różal przyjedź tu, Różal przyjedź tu, Różal daj to, Różal daj to. Artur przyjechał do mnie w odwiedziny i mówi tak, pokaż jakiś dyplom z gali, nie mam, rękawice nie mam, koszulkę nie mam, dałbyś coś na licytację z gali, nie mam, ja nie mam nic, nic nie mam, wszystko licytuję, daję. Są gwiazdory polskiej sceny MMA i sportów, gdzie robią akcje charytatywne, robisz akcję charytatywną, go zapraszasz, a on ci wystawia rachunek 25 tysięcy, ale sorry, jak cię zna, jesteś jego kolegą, to ci wystawi 15 tysięcy. To jak ja bym tak swoją działalność charytatywną liczył, to bym nie potrzebował zbiórki, uwierz mi.
Ale ja tak k***wa nie robię. Pojadę gdzieś na akcję na przykład, że ktoś mnie zaprosi po prostu na swój event. Robi event, ale podczas tego eventu wpadają na pomysł zebrania pieniędzy dla chorego dziecka. No to ja biorę puszkę i z***am i tak jestem. A biorąc pod uwagę, że jestem ten Różal, no to ludzie robią sobie ze mną zdjęcie. I te puszki są pełne. I teraz, co ja mam powiedzieć takim ludziom? Żebraki? Sprzedaj dom, sprzedaj samochód. Po chuj musisz mi o pomoc. Ale widzisz, ale jak ja potrzebuję pomocy, nie ja personalnie, bo ja personalnie sam dla siebie bym nie potrzebował. Nie prosiłbym. Ja potrzebuję dla zwierząt, które, i tu jest też bardzo ważny element, te pomagaj pomagać. Ja mam te zwierzęta, bo to ludzie pomogli mi je wykupić. To ludzie stworzyli z nami pomagaj pomagać. To ludzie z nami to tworzą. Paradoksalnie to ty nawet jesteś w tej drużynie Różalandu, bo działasz z nami, pomagasz nam i tak dalej. I ludzie na to jakoś tak, nie wiem, nie patrzą, że to nie jest nasz projekt, to jest projekt wspólny. I teraz oczywiście ja jako ja, jako Różaland, jako dom i stajnia, ja się mam wspaniale. Mam się wspaniale. Tylko ziemia, którą dzierżawimy od 10 lat, jest zagrożona, że może ją wykupić deweloper, postawi tam jakieś bliźniaki, przyjedzie państwo z miasta i będzie im przeszkadzała stajnia i smród ze stajni, tak? I wiesz, i my chcemy tego uniknąć. Mało tego, my to nawet z tyłu głowy mamy to, żeby zachować tą dzikość tej ulicy, gdzie my mieszkamy. Nawet dla sąsiadów. Wiesz skąd, nie?
Ja tam byłem, ja się zakochałem.
Właśnie, i widzisz, i o to chodzi, bo ja mogę spakować, kurwa, konie na przyczepy, kupić gdzieś siedlisko i tak dalej, bo gdybyśmy sprzedali nasz Różaland, czy nawet wzięli pod niego hipotekę plus pieniądze, które mamy odłożone, by nas na to było stać. Ale my, kurwa, nie chcemy. My nie chcemy tych zwierząt znów stresować, tak? My nie chcemy. Konie to jeszcze pół bidy, one się zaadoptują. No ale złap teraz te moje świnie. No złap, kurwa. No złap normalną świnię z chliwa. To przecież TVN24 to by kurwa, stado helikopterów wypuścił mi na kurwa ten, że Różal świniobicie jakieś robię, kurwa, wbrew Unii Europejskiej, nie? I nie było badań. No złap mi kurwa takiego mora albo Mietka. No człowieku, no przecież to jest nieprawda, nie? A jeszcze kogoś pogryzie i ten. To jest stresujące. Dlatego wiesz, my przeżyliśmy tam wszystko i trąby powietrzne, i susze, i powodzie i tak dalej. No i co jest ważne bardzo? Ty, no my mamy zapuszczone tam korzenie. Ja mam prawie 50 lat, Marta ma nieważne ile. My tam naprawdę z tym miejscem się zżyliśmy. Z tymi ludźmi, z tym wszystkim. I o to chodzi, to jest bardzo ważna walka. I widzisz, i problem polega na tym, dla tych wszystkich, którzy wbijają nam igły i szpilki, że my tej walki nie przegramy. My już ją wygraliśmy, bo na koncie, na zbiórce mamy ponad 800 tysięcy, plus jakiś nasz grosz odłożony, plus teraz z walki, mam nadzieję, że po tej walce naprawdę zbliżymy się mega do końca, nie? My już wygraliśmy, Artur, my już wygraliśmy.
Ale najlepsze jest to, że czy ty wiesz w ogóle, nie pytam, żebyś tu zdradzał tę kwotę, czy ty wiesz w ogóle, jaka kwota wpłynie na konto. I to jest niesamowite, bo ja rozmawiałem z Arturem. Mówi, nawet raz nie padło pytanie o hajs.
Słuchaj, <clears throat> ja mam takie marzenie, że z 300 to wpadnie. Albo 350, a żeby było porówno, no to 400, bo jest łatwiej podzielić, tak? No ja też, nie wiem, Arturek śmieje się, naprawdę jest to dla mnie drugorzędne, bo no jest to jest taki, widzisz, no, dostałem mega prezent na święta. No mega prezent. I to takie naprawdę mega wielkie kombo, nie?
No i żeby była jasność, bo to też podkreślasz często, że to nie jest ziemia dla ciebie. To jest ziemia dla...
Nie, właśnie.
Bo to pewnie też niektóre osoby boli, nie?
Ale znaczy inaczej. To będzie ziemia stowarzyszenia. Ale my tej <laughs> ziemi nie będziemy mogli sprzedać, ani nic z nią zrobić, bo to jest ziemia stowarzyszenia. Jeżeli nie daj co, święty Piotr zaprosi mnie już do siebie na ucztę i Martę, a nikt się nie będzie chciał ziemią zajmować, to ziemia przychodzi na urząd państwa, na skarb państwa. I koniec. Tylko że widzisz, ta ziemia w momencie, gdy już będzie nasza, to ja już mam mnóstwo pomysłów na to. Wiesz, jakieś mam kolegów, którzy zajmują się survivalem. Szkoły takie, no przetrwania to może duży cudzysłów, to nie jest aż taka wielka dżungla. Ale wiesz, mam kolegów na przykład z jednostek specjalnych, którzy będą mogli przeprowadzać takie szkoły, wiesz, zielonej taktyki, oczywiście nie na ostrej broni, tylko na przykład na SG lub z takimi tymi, wiesz, nie? Obozy będę chciał prowadzić, tylko nie takie obozy fajne, kolorowe, hotele, spa, tylko namiot, grill, catering, jakiś prysznic taki, wiesz, taki, który taki mobilny, wiesz, te toj-toje. Tak jak się kiedyś trenowało za dzieciaka, jak się jeździło na obozy. Ja tak chcę to robić, tak? Na tej zasadzie. Czy to się przyjmie, czy się nie przyjmie, nie wiem. Na pewno kadrę <laughs> trenerską będziemy mieli na pewno tą, bo będę ja i Michał Materla. <laughs> Lepiej chyba być nie może, nie?
No nie, i na koniec powiem, kurczę, no miło cię tu spotkać, Marcin.
Również bardzo się cieszę, bo wiesz, no, ja każdemu piszę, każdemu mówię, że czasami to naprawdę my nie mamy wpływu. To życie pisze scenariusze. Oczywiście możemy iść w tą stronę czy w tą, tylko ja nawet uważam, że jeżeli w tym momencie nie pójdziemy w tą stronę, w którą powinniśmy, to tak miało być. Po prostu tak miało być, że w tamtą stronę poszliśmy, bo summa summarum i tak finalnie trafiamy do tego punktu, w którym jesteśmy.
Powodzenia ci życzę. Fajnie też widzieć taki obrazek, jak tutaj miał miejsce, że podchodzisz, dziękujesz rywalowi Stjepanowi Bekavacowi.
No słuchaj, no chłop dostał propozycję walki, też jest rozbrat z ringiem kawałek czasu, też ma swoje lata, też jest pokontuzjowany, a jednak mówi, kurwa, wiesz, dawaj, fajnie, no wiesz, ja nie wiem, co on powiedział, sobie tak myślę, nie? Fajnie, ty, znów będzie okazja, ty, pa, Różalski, ten. Ty, no nie jest głupi chłop, ma tam jakieś walki, no mieć takiego kogoś na rozpisce, wiesz, schodzi, to Różalski też jest cennym, cennym, cennym tym, czy dla młodych, czy dla starych, wiesz, Juras bardzo fajnie powiedział, ja już jestem dawno za swoim prime time'em, tak. Ja nie muszę nic nikomu udowadniać, ja nic nikomu nie udowadniałem nigdy, ja sobie udowadniam. Czy wygram, czy przegram, to jest drugoplanowe, ja nie idę tam ani po lekcję, ani po ten, ja idę tam po to, żeby te moje kopytniaki miały to, co mają, nie? Nie straciły tego.
Dzięki, Marcin.
Dziękuję. Pozdrawiam.